Dzień dobry wszystkim, cześć. Tutaj Martyna z Pracowni Plastycznej MD. Mam dzisiaj dla Was, myślę, bardzo fajny projekt, który możecie zrealizować samodzielnie, chociażby z okazji zbliżającego się Dnia Matki, ponieważ to będzie obrazek, właściwie taka, powiedzmy, laurka, którą możecie sprezentować komukolwiek, a jest to naprawdę bardzo fajny projekt ze względu na to, że wykorzystuje materiały, które na pewno macie w domu. Myślę, że nie powinniście tracić czasu na kupowanie tych materiałów, na bieganie po sklepach i szukanie ich, bo wszystko macie w domu. Po pierwsze, taką bazą tej kartki, tego obrazka są kartony, to jest zwykły karton, taki szary karton albo jakaś tektura, którą macie w domu, tekturka po opakowaniach, przeróżnego rodzaju, po jakichś pudełkach, w różnych wielkościach, kolorach, może być zadrukowana, jakaś oklejona, nie ma to znaczenia. Wszystko będziemy później tak i tak zamalowywać farbą, więc tym się zupełnie nie przejmujcie. Tego kartonu jest nam dzisiaj dość sporo potrzebne, ja tutaj mam naprawdę dużo. Staram się wybrać też taki dość cienki, tutaj właśnie taki cienki, żebyście mogli sobie no, łatwiej z nim poradzić, żeby było łatwiej go ciąć. Po pierwsze wycięłam z tego kartonu, akurat tutaj mam taki grubszy, bo to jest ważne, żeby ta podstawa była dość taka gruba i stabilna, żeby nam się nie powyginała pod wpływem farby. Później w farbie jest dużo wody, więc papier oczywiście tę wodę chłonie, no i faluje się i się wygina i to nie wygląda dobrze, więc musimy o to zadbać. Dlatego ta podstawa jest taka troszeczkę grubsza. Ale oczywiście jeśli ostatecznie macie coś zwykłego, naprawdę najzwyklejszy kawałek kartonu czy tektury, to też wystarczy. Wycięłam sobie tutaj taki prostokąt, on jest powiedzmy w formacie takim zeszytowym, ale oczywiście to też od Was zależy, tutaj nie ma żadnych reguł. I teraz tę podstawę będziemy oklejać wyciętymi z tego naszego kartonu serduszkami. Oczywiście serca możecie narysować zupełnie odręcznie, od razu na papierze. Wystarczy, że je po prostu sobie tak w ten sposób narysujecie i wytniecie. Fajnie, gdyby one wyglądały, gdyby były właśnie takie odręczne. Możecie sobie po prostu popróbować je tutaj na kartonie w różnych wielkościach. Zależy nam właśnie, żeby ta praca wyglądała na ręczną, więc sobie po prostu próbujemy, nie przejmujemy się, czy coś nam nie wyjdzie, poprawiamy jak trzeba. To jest pierwszy sposób, w jaki możecie narysować te serca. Będzie ich nam potrzebne dość sporo.
Chociaż właściwie nie tak sporo, sądząc tutaj po tym naszym formacie. Ale myślę, że też każdy z Was wie, jak zrobić taki prosty szablon sercowy. Czyli wystarczy nam zwykła kartka, to może być po prostu naprawdę karteczka jakaś nawet zapisana, którą składamy na pół i rysujemy sobie na niej pół serca, po czym je wycinamy. To będzie nasz pierwszy szablon. O, no i mam pierwsze serce. Możecie, żeby zaoszczędzić papier, oczywiście jestem fanką oszczędzania papieru, mam tego całe szuflady, nigdy niczego nie wyrzucam i Wam też radzę. Jest naprawdę uspokaja ducha. No i później myślę, że takie jeszcze jedno serce nam wystarczy. I w ten sposób mamy już dwa szablony, duży, mniejszy. I to będzie nasza baza jakby do pracy. Teraz musimy najzwyczajniej w świecie te serca wyciąć. Ja zdecydowałam, że jednak nie będę ich rysowała od szablonu, tylko po prostu je sobie tutaj narysuję. I tak jak Wam powiedziałam, musimy zrobić tych serc dość sporo, żeby one nam się zmieściły. Pytacie pewnie dlaczego. Zaraz to wszystko wyjaśnię, ale najpierw wytnę serducha. Dobra, więc ja te serca mam już wycięte. Widzieliście, dorysowywałam jeszcze parę razy kilka sztuk. Wydawało mi się ciągle, że będzie tego za mało, bo rzeczywiście musimy ten motyw serca wielokrotnie powtórzyć, więc no, potrzebne nam jest po prostu dużo, dużo tych elementów.
Kolejnym krokiem będzie przyklejenie ich na tę tekturkę. Oczywiście ja mam klej na gorąco i to jest chyba najlepszy sposób, żeby przykleić te serca do tej tekturki. Natomiast Wy możecie oczywiście użyć jakiegokolwiek kleju. To może być klej w sztyfcie, to może być magik, no jakikolwiek klej macie, klej do papieru. I będziemy je przyklejać właśnie w taki sposób, jak Wam pokazałam, jedno obok drugiego. Tak jak teraz. Układam je sobie tak naprawdę w dowolności, w dowolnej kolejności. Nie przejmuję się też zupełnie tym, czy będą one wystawać poza tekturkę, bo ja się tym wszystkim później zajmę. Po prostu to poobcinam. Kompletnie się tym nie przejmuję. Przyklejam je sobie jakoś tak, tworząc pierwszą warstwę. I ta pierwsza warstwa będzie właśnie tak mniej więcej wyglądała. Nie staram się też ich jakoś przyklejać na siłę, wciskać. Ok, tak wygląda ta pierwsza warstwa. Tutaj widzicie, poprzyklejałam nawet serce do góry nogami. Po prostu tak jakoś mi pasowało. Nie ma tutaj reguł. Pamiętajcie, że w plastyce nie ma reguł, szczególnie w rękodziele, więc możecie zrobić rzeczy zupełnie tak, jak Wam się podoba. I myślę, że możemy teraz spróbować to wszystko pomalować. Zanim pomalujemy, musimy sobie obciąć tutaj to wszystko, co nam wystaje. Patrząc na to, oczywiście podejmuję <laughs> decyzję na bieżąco, ale właśnie tak to jest z takimi rzeczami. Zdecydowałam, że nie będę obcinać tych serc, chociaż powiedziałam na początku, że te wszystkie wystające fragmenty będziemy obcinać, ale strasznie mi się to podoba. Naprawdę jest bardzo fajne. Myślę, że możemy to tak zostawić. No, naprawdę mi się podoba. Fajowe. Okej. Słuchajcie, teraz przejdziemy sobie do malowania, czyli do tej najfajniejszej części. Oczywiście kolor też pozostawiam Wam. Pamiętajcie, żeby podłożyć coś pod kartonik. Farba, jaką możecie użyć, też może być każda. Ja mam farbę akrylową, ale Wy możecie to zrobić nawet farbką plakatową, farbą szkolną, bo ta tektura po prostu przyjmie wszystko. Więc nie ma tutaj żadnych, znowu, żadnych reguł. Więc ja zdecydowałam, że zrobię te Tę kartkę właśnie w kolorach takich fioletowych. Jak wiecie, pewnie z plastyki, z teorii koloru czerwony i niebieski dają nam fioletowy. I ja tak też zrobię. Będę sobie te kolory mieszać na bieżąco, bo też nie chcę, żeby ta praca była nudna. Lubię, kiedy kolory się przenikają, gdzieś łączą się w jakiś taki fajny sposób, więc nie będę też specjalnie ingerować w to wszystko. Chcę po prostu tutaj sobie takimi fioletami, może jakimiś bakłażanowymi kolorami operować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I teraz wystarczy pędzel. No i zaczynam malować. Technika polega na tym, żeby tę farbę wcisnąć między te serducha. Jak widzicie, ta praca jest właśnie taka no troszeczkę trójwymiarowa, więc potrzebujemy tę farbę wcisnąć wszędzie. O, mi się tutaj stworzył taki fajny jakiś bordowy kolor, ale mogę go przetknąć gdzieś miejscami jakimś niebieskim. I to też teraz robię. Gdzieś może nawet czerwony. Pobawcie się tym, po prostu się pobawcie. Myślę, że to jest fajne, naprawdę fajne, takie odprężające zajęcie. Dla każdego. Możecie to zrobić nawet z rodzeństwem. Zrobić coś takiego właśnie wspólnie dla mamy. To może być nawet jakiś większy format. Ale ważne jest po prostu, żebyście też włożyli to, no właśnie, trochę serca. Mam już wszystko pomalowane. Jak widzicie, zrobiło się to dość ciemne. Pewnie też wina kamery, ale rzeczywiście taka była moja intencja, żeby te serca pomalować właśnie na ciemny kolor. Zaraz pokażę Wam, jak je rozjaśnić. To jest bardzo fajny trik. Też dla dzieciaków myślę, to będzie dość interesujące, bo to jest dość zabawne i fajne. Fajnie się to obserwuje, kiedy już ten trik zadziała. Zaraz Wam pokażę, jak to zrobić. Ale zanim wysuszę sobie, ja mam tutaj taką moją nagrzewnicę, moją suszarkę do papieru, do prac ręcznych. Ja sobie tę warstwę wysuszę i oczywiście musimy zadbać też o drugą stronę, bo to nie jest rzecz, którą możemy pominąć. Zawsze druga strona też jest ważna, trzeba swoje prace wykańczać.
Ok, wszystko jest już suche. Możemy teraz przejść do tej najciekawszej rzeczy, moim zdaniem, zawsze to lubię robić. Właśnie do bielenia. Słuchajcie, do tego jest nam potrzebna biała farba. Teraz to wszystko tutaj jest niewidoczne, nie widać, że to jest trójwymiarowe, że te elementy są wypukłe, że są kartonowe. A za pomocą białej farby spróbujemy wydobyć je na pierwszy plan. Do tego używamy tak zwanej techniki suchego pędzla. I to jest rzeczywiście technika suchego pędzla, nic dodać, nic ująć. Po prostu zanurzamy pędzel w białej farbie, a następnie tak jakby wypisujemy go o papier albo tekturkę. Ona wypije nam nadmiar farby, nadmiar wilgoci i tak naprawdę na pędzlu zostanie tylko resztka farby. I on będzie tak jakby rysował po powierzchni. Ja to teraz zrobiłam. I teraz będziemy to robić bardzo delikatnie, naprawdę. Pędzel musi muskać po prostu tylko te wypukłe elementy. I zobaczcie, jak to wygląda. Robię to samą końcówką pędzla. Prowadzę go w wielu kierunkach. I te wszystkie serca nagle wychodzą nam fajnie, fajnie na wierzch. Warunek jest jednak taki, żeby farba pod spodem była sucha. Inaczej nic się nie uda. No i ta farba tutaj, te resztki farby właściwie na pędzlu, one wyłapują te wypukłości, rysują po nich tak jakby. I dają nam naprawdę bardzo ciekawy efekt, taki trochę takiego jakby postarzenia, ale tak naprawdę taki dość nietypowy efekt, który ja bardzo lubię, a jest zarazem naprawdę prosty do uzyskania. Staram się też malować po brzegach tych serc, żeby tam właśnie na tych brzegach złapało się jak najwięcej farby, żeby ona tak jakby obrysowała te kształty. I wtedy dopiero widać, co mieliśmy na myśli.
Spójrzcie. Wygląda to naprawdę całkiem fajnie. Widać też troszeczkę paski kartonowe. Wygląda też naprawdę całkiem fajnie. Okej. Słuchajcie, jesteśmy już prawie przy końcu. Pozostała nam tylko jeszcze jedna rzecz, ponieważ to jest tak jakby baza dla tego, co tak naprawdę ma ze sobą nieść ten obrazek. Ponieważ jest niedługo Dzień Mamy, spróbujemy wykończyć go właśnie w taki sposób, aby pasował do okazji. W tym celu spróbujmy sobie narysować jeszcze jedno serce, które zmieściłoby się nam tutaj, ono będzie zajmować tutaj te centralne miejsce. Potrzebujemy też, żeby ono było trochę większe niż pozostałe. Zróbmy to na oko. I oczywiście możecie też użyć szablonu, który sobie wcześniej wycięliście. Mi chyba takie wystarczy. Ok. Ok, to narysowane serce mam już wycięte. I ono będzie sobie tutaj w centrum tej naszej kompozycji. Pomaluję je teraz na biało. Serce już pomalowane. Pomalowałam je na biało. Oczywiście ono nie jest idealne. Możecie, jeżeli jesteście z tego niezadowoleni, możecie to zawsze poprawić, tak jak ja teraz robię. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby wszystko po prostu było wasze. Serce pomalowane i ono będzie niosło ze sobą najważniejszą wiadomość na tej laurce. Ja zdecydowałam, że napiszę na niej „Kocham Cię, mamo”. Na początek napiszę to sobie delikatnie ołówkiem, a później poprawię wszystko czarnym flamastrem.
Ok. Wiadomość już gotowa. Teraz wystarczy umieścić ją w środku naszej kompozycji. Przyklejcie ją dobrze, żeby się nigdzie nie ruszyła. I gotowe! Takiej laurki wasza mama pewnie jeszcze nigdy nie dostała. Myślę, że jest dość prosta w wykonaniu, naprawdę prościutka. Wymaga tylko trzymania się pewnych kroków. Jeśli to zrobicie, jestem pewna, że wszystko Wam wyjdzie. Fajnie było się z Wami zobaczyć. Mam nadzieję, że poradzicie sobie z takim prostym zadaniem i do następnego. Pa, pa!